Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś e, taki dość szybki będzie odcinek z e, chlewni. Mm, I chodzi tutaj o prosiaki najmniejsze, które dopiero co e, zostały odsadzone. Mm, odsadzone były dokładnie wczoraj. Dziś e, zdecydowałem się nagrać, bo tutaj trochę e, zmian wprowadziliśmy, jeśli chodzi o zadawanie paszy przy tych najmniejszych prosiakach. Mianowicie chodzi o to, że dostawiliśmy trochę więcej karmików. Wzięło się to stąd, że poprzednią grupę, gdy odsadziliśmy, a była po prostu trochę większa niż zazwyczaj, no okazało się, że tych miejsc i stanowisk było trochę za mało, a mianowicie zwróciliśmy uwagę na to, że te najmniejsze okazuje się, że nie miały możliwości podejścia do paszownika ze względu na to, że tych stanowisk było trochę za mało. I o tym już też mówiłem w jakimś tam poprzednich odcinkach, że no przy odsadzaniu prosiąt te prosiaki są nauczone tego, że jedzą grupowo, czyli razem podchodzą do lochy i karmią się wszystkie razem. I tak samo jest tutaj przy samym odsadzeniu, one karmią w tym samym, jedzą w tym samym czasie i wszystkie naraz podchodzą do paszowników. Owocuje to tym, że jedne mm, najadają się szybciej, drugie mogą się nie najeść wcale lub tylko tak naprawdę tej paszy dotkną. A jeśli chodzi o zadawanie tej paszy, to w ostatnim czasie muszę się przyznać, że trochę, trochę się tego naczytałem, żeby no, zdać sobie sprawę, jak ważne to jest i no, generalnie to, jak ten prosiak będzie jadł od samego początku, czyli zaraz po odsadzeniu, rzutuje nam na wszystko. Później jak będzie przyswajał kolejne te pasze wysokobiałkowe, czyli tą warchlakową i kolejne tucznikowe. Ile będzie zjadał naraz, co później nam daje szybszy tucz i zjadanie tej paszy na tuczarni. Więc sam ten początek jest właśnie o tyle ważny, żeby one się jak najszybciej najadały. Gdzieś w którymś artykule wyczytałem również o tym, że prosiak, który mm, oczekuje na jedzenie i ten, który je, ten, który je i je dużo więcej, bo czuje, że tam jest na nim presja, czyli się przejada, bo jest presja, bo kolejne prosiaki czekają na jedzenie, a ten prosiak, który stoi za nim, już wydziela ślinę i te soki trawienne po to, bo już czuje ten zapach paszy i on też chciałby już jeść, a później to trapienie paszy jest mniej efektywne ze względu na to, że gdy on już się dopchał, to ta najwięcej soków trawiennych już zostało wydzielone. Więc mm, no, sami przyznacie, że to zastanawiając się nad tym dogłębnie, wcale nie wygląda to e, najlepiej i zdecydowaliśmy się tutaj na jeszcze więcej stanowisk, czyli ten paszownik tutaj tubomat biały, e, on ma trzydzieści litrów i ma około, ma dziesięć stanowisk. E, te mniejsze mają tutaj po pięć, ale one są włożone tutaj tak naprawdę dosłownie na chwilę, na góra trzy dni. E, I mamy jeszcze te dwa większe paszowniki, one są po pięć sztuk, razem dziesięć. Więc e, cały miot jesteśmy tutaj w stanie wyżywić w tych paszownikach, które są, e, bo jest w tym kojcu około trzydziestu pięciu sztuk. Nie, nie liczyłem ich dokładnie, ale tak mniej więcej, bo odsadziliśmy tutaj e, od trzech loch akurat. Więc na przykładzie tego lochu, e, tego miotu można powiedzieć, że sto procent e, prosiaków ma swoje stanowisko. Dla każdego dla prosiaka jest po jednym stanowisku. I jak jedzą, mogą jeść wszystkie naraz. Nie ma problemu z tym, żeby tą paszę miały zadawane. Kolejna rzecz, którą wyczytałem, to jest to, aby stada, które się odsadza, były jak najmniejsze. Czyli żeby nie było łączonych tych prosiaków i tak dalej w jakieś tam większe kojce, tak jak my mamy tutaj możliwość. Jeśli chcemy później sobie wyrównać stado z danego miotu, to możemy to zrobić w kolejnym tam jakimś etapie, ale na pewno nie tutaj, ze względu na to, że one nie dość, że czują stres po samym odsadzeniu od matki, to jeszcze dodatkowo powoduje go to, że mm, tych prosiaków jest tutaj jeszcze więcej, większa waleczność w stadzie e, i tak dalej. E, dzięki temu trochę im to, że tak powiem, ułatwiamy e, przejście tego. E, I no możemy więcej to kontrolować. Mało tego, w przypadku naszym mamy dwie grupy odsadzone, więc również możemy kontrolować, w jaki sposób one e, spożywają tą paszę i ilość paszy, która e, jest spożywana. Mm, no co pozwoli nam również wcześniej sprawdzić, jak wygląda stan prosiaków. No tutaj niestety mają teraz ten swój czas na, na leżenie i I spanie i drzemki, więc niestety nie dam rady pokazać Wam, jak one spożywają to paszę i jak to wygląda. Mm, no niestety. A no, moglibyście wtedy zaobserwować, to jest naprawdę dość ciekawe zjawisko, bo e, większość, nie powiem, że sto procent, bo sto procent się nie da prosiaków, ale około e, osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent naraz spożywa tą paszę i, i, i korzysta z karmików, więc dlatego to jest tak ważne, aby tych miejsc i stanowisk dla nich było wystarczająco dużo i żeby spokojnie, swobodnie mogły one zjeść wtedy, kiedy, e, kiedy chcą. Można to zaobserwować u większych prosiaków, przy tych na przykład, gdzie e, one już mają ponad dwa miesiące, e, ponad dwa, trzy prawie, gdzie e, jedzą sobie kiedy chcą. Część sobie leży, część sobie spożywa i mają tych stanowisk tyle, żeby się spokojnie najeść. A tu wszystkie leżą, wszystkie jedzą i o tym już mówiłem również wcześniej. Przy obecnych założeniach takich naszych wewnętrznych stwierdziliśmy, że przy odsadzeniu musi być osiemdziesiąt procent, jakieś siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent stanowisk do ilości prosiaków, tak aby one mogły się śmiało najeść i żeby nie musiały oczekiwać, że tak powiem, w tej kolejce do, do tubomatu czy do paszownika i mogły z niej skorzystać. No dobra, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to będzie wszystko, nie będę przedłużać. Chciałem specjalnie podkreślić tylko ten jeden temat, aby zwrócić uwagę, jak to jest ważne. Generalnie w ogóle najważniejsze jest te pierwsze miesiące, bo dobrze wiemy, że one mają bardzo słabe rozwinięte swoje żołądki i przewody pokarmowe. Można porównać śmiało prosiaki do drobiu, gdzie również te kurczaki mają słabo rozwinięte swoje żołądki i trzeba uważać na to, co podajemy, w jakich ilościach, dawkach i tak dalej, i tak dalej. I tu jest podobnie, to nie jest krowa i cielak, że większość rzeczy mu nie zaszkodzi. Tu naprawdę trzeba uważać i przechodzić z tych pasz tak jak trzeba, zwracać uwagę na wszystko, od prestartera, później przez starter, bo te dwie pasze są najważniejsze. W kolejnych już jest lepiej. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam, rolnik z Doliny Świdra. Cześć!